Sandomierz! Startuję z promu, zobaczcie sobie, czekajcie, tylko spróbuję obrócić to jakoś jedną nogą. I teraz tak, mam jakieś chyba z dwanaście kilometrów do, do miasta Sandomierz. Postaram się tam dopłynąć, ale nie wiem, czy mi się dzisiaj uda, jest godzina gdzieś ósma. Na zegarek nie patrzcie, on źle chodzi. Ale mniej więcej ja się orientuję co i jak. E, ale najważniejsze jest to, że wyruszam w, w cel Sandacz Wisła i sprawdzamy sobie tutejsze miejscówki. Pod koniec jakoś podsumuję, jakie wody widziałem, ale tutaj tak, tutaj przy tym promie e, od razu pokazało e, prawie sześć metrów. Jak uda mi się tutaj jakoś wrócić, to wieczorem myślę, że tutaj dwa, dobra, dwadzieścia rzutów głęboką Alaską w tą dziurę. No i zobaczymy. Zrobiłem sobie małą przerwę. Mam jakieś pięć kilometrów do Sandomierza. Zobaczcie, jak pięknie wygląda Wisełka. No dobra. Nie wygląda jakoś specjalnie pięknie, trzeba przyznać. Zwykła rzeka w tym miejscu. No są ładniejsze, tak? Są ładniejsze, na pewno są ładniejsze odcinki. Moje obozowisko, hamaczek już przygotowany, wszystko schnie. No po prostu bajka już tutaj. Teraz będzie się robić kawka. Robię cztery godziny pauzy. E, czyli idę się zdrzemnąć. E, no a potem płynę dalej. Zobaczymy, co z tego będzie. Dwie piękne opaski, jedna mega długa po lewej stronie, głęboka. Momentami cztery metry, drzewa pozwalane. A później na prawym brzegu opaska pff, krótsza, płytsza, spokojna, ale też bardzo obiecująca. No generalnie, jeżeli uda mi się w jakiś sposób dostać na górę dzisiaj, no musi mi się udać, bo mam tam samochód, to muszę popłynąć w nocy. Muszę tak popłynąć, żeby w nocy o północy być na tych opaskach. Na pewno na tej głębszej. Nie ma siły, żeby nie strzelił jakiś sumek. No chyba, że nie będą żerować. Ale jak będą żerować, to na pewno będzie sumek.
Schowałem sprzęt w tych krzakach. dwudziesta trzydzieści. Idę łapać stopa. To będzie niełatwe. Jest jakiś koncert. Nie będzie to łatwe, ale mam dużo czasu, powiedzmy sobie. To jest rzecz niemożliwa. Ale jestem przy samochodzie. Trafiłem taką ekipę na stopa, że po prostu mistrzostwo świata. Wielkie im dzięki. Oni mnie podrzucili chyba dziesięć kilometrów nad stan, nad to co, co mogli. A, dobra, mój sprzęt skitrany, jadę po niego. Wracam tu z powrotem, płynę noc. Tak mi oni poprawili humor, że jeszcze raz to zrobię. Jestem już z powrotem z całym sprzętem na promie. Objechałem to z drugiej strony, bo tutaj łatwiej mi będzie rano wrócić. Już słyszę, jak drugi czal. Ale pięknie jest. Jestem absolutnie wykończony, ale podejmę się tego. Popłynę tą noc całą.